Myślenice wśród miast gospodarzy Igrzysk Europejskich 2023. Od 21 czerwca do 2 lipca Małopolska będzie europejską stolicą sportu, a wraz z Małopolską także Myślenice. 8 maja burmistrz miasta i gminy Myślenice Jarosław Szlachetka wraz z prezesem zarządu spółki Igrzyska Europejskie 2023 Marcinem Nowakiem podpisali umowę, na mocy której Myślenice stały się współorganizatorem tego wielkiego święta sportu.
Dzisiaj wielka chwila, na którą czekaliśmy tutaj w Myślenicach. Czekaliśmy i się, można powiedzieć, doczekaliśmy. Myślenice będzie jednym z miast gospodarzy Igrzysk Europejskich 2023. Będziemy gościć zawodników dwóch dyscyplin sportów walki, Muay Thai i kickboxingu.
Miejscem docelowym będą obiekty sportowe spółki Sport Myślenice. Nie bez powodu to właśnie Myślenice znajdują się na mapie Igrzysk Europejskich Małopolska Kraków 2023. Gospodarzami głównymi igrzysk są Małopolska oraz miasto Kraków.
Od samego początku, kiedy projekt tak naprawdę powstawał, zastanawialiśmy się, jak wypełnić tą mapę Małopolski, żeby pokazać wszystkie najistotniejsze jej fragmenty i elementy miejscowości. I chyba nikt nie zakładał i nie wyobrażał sobie, że trzecie Igrzyska Europejskie mogły odbyć się bez Myślenic. Piękna miejscowość historyczna, wpisana na stałe przecież w historię, tradycję Małopolski, ale też przede wszystkim świetny element propagowania, promocji turystyki, bo tutaj o Myślenicach jest przecież głośno, natomiast dzięki igrzyskom miejmy nadzieję, że będzie jeszcze głośniej i przez wiele, wiele lat również z tych aspektów sportowych właśnie to miejsce będzie znane.
Na urokliwe tereny m.in. Myślenickiego Zarabia zawitał po raz kolejny cykl biegów Garmin Ultra Race. 6 maja ultrabiegacze na pierwszych z czterech przygotowanych dystansów wyruszyli już o świcie. Czekały na nich technicznie wymagające trasy biegnące przez malownicze szlaki turystyczne, leśne ścieżki oraz drogi publiczne.
Garmin Ultra Race to cykl zawodów składający się z trzech lokalizacji. Właśnie w Myślenicach zaczynamy ten cykl. Kolejna lokalizacja to Radków i później Grudzień, Gdańsk. Są to zawody przewidziane w zasadzie dla zawodników w każdym wieku i o każdych umiejętnościach, bo zaczynamy od takich rocznych dzieci, które biegają tutaj na plaży na Zarabiu. Natomiast dla tych starszych zawodników są dystanse od 13 poprzez 27, 48 i 78 km, czyli różne poziomy trudności, różne poziomy zaawansowania. Warto powiedzieć, że w tym roku zawodników jest o około 25% więcej niż w zeszłym roku, także bardzo się cieszę, że Myślenice kolejny rok z rzędu poprawiają frekwencję.
Zawodników jest łącznie około 700 na ten moment.
W trakcie zawodów zorganizowano także biegi dla najmłodszych miłośników sportu, czyli zawody Garmin Junior. Garmin Ultra Race to jedyna biegowa impreza, gdzie każdy chętny może zostać królem gór.
Atmosfera tutaj tego rejonu jest taka wspaniała, że koledzy mnie namówili i zszedłem z asfaltu po to, żeby poznać ten piękny rejon.
Jest to u nas bardzo znany region. No i ta cała atmosfera tutaj, wszystko jest takie zachęcające.
Myśli Pani, że Myślenice to dobre miejsce na organizację tego typu imprez?
Myślę, że jest idealne.
Myślę, że najlepsze.
Wjeżdżając od strony Krakowa, Myślenice są pierwszą miejscowością, która tak przepięknie pokazuje te okolice i co roku bardzo chętnie tutaj wracamy, bo jest co zwiedzać, nie tylko pod względem sportowym, ale też turystycznym. Staramy się angażować koła gospodyń wiejskich, OSP, czyli też tą społeczność lokalną i za to przy okazji bardzo chciałbym podziękować. I właśnie tutaj zaczynają się góry, tutaj zaczyna się nasz cykl Garmin Ultra Race.
W niedzielę 7 maja Myślenice stały się po raz drugi areną zmagań mastersów i amatorów kolarstwa z całego globu w ramach drugiej edycji wyścigu Majka Gran Fondo.
Dlaczego zdecydowała się Pani wziąć udział w tym wyścigu?
Bo jest to fajna przygoda, no i możliwość rywalizacji z innymi ludźmi. No i trzeba wygrać.
Czy to jest dobre miejsce na organizację kolarskich wyścigów?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo jest tu naprawdę dużo, dużo wspaniałych widoków. Jestem już tutaj w sumie trzeci rok, startuję z rzędu i naprawdę za każdym razem jestem zachwycona. Niestety dzisiaj warunki są jakie są, no ale wydaje mi się, że mimo wszystko okoliczności tutaj są mega sprzyjające.
Tegoroczny wyścig Majka Gran Fondo był jedyną imprezą w Polsce umożliwiającą amatorom kolarstwa uzyskanie kwalifikacji do Mistrzostw Świata w szkockim Glasgow.
Majka Gran Fondo, jedna z 24 eliminacji Mistrzostw Świata do imprezy, która będzie w tym roku docelowo na początku sierpnia w Szkocji. Impreza absolutnie dedykowana dla amatorów, dla mastersów, dla pasjonatów kolarstwa szosowego. Dzisiaj mamy start wspólny, trzy dystanse. Dystans najdłuższy 105 km i krótszy 72 km. To są te właśnie dystanse, kiedy i gdzie zawodnicy zdobywają kwalifikacje do Mistrzostw Świata. Dystans najkrótszy, około 30 km, to jest ewidentnie dystans przygotowany dla młodszych, dla mniej wprawionych w boju kolarzy, a tych, którzy być może dla nich też jest to pierwsza impreza, gdzie mogą się w takim, no, można powiedzieć, międzynarodowym gronie też pościgać. Jesteśmy w Myślenicach drugi raz. W tamtym roku to zweryfikowali łącznie z Dobczycami, dwie miejscowości, miasta nasze partnerskie. W Dobczycach wczoraj była czasówka, dzisiaj Myślenice. Dobra baza logistyczna, stąd startujemy, tu wjeżdżamy na metę. W tamtym roku się sprawdziło, w tym roku znowu jesteśmy. Liczę, że wszystko się pokłada i będziemy mogli dalej i w Dobczycach, i w Myślenicach tą imprezę kontynuować.
Wyścig Majka Gran Fondo współorganizował pochodzący z Zegartowic medalista olimpijski z Rio de Janeiro Rafał Majka.
Jestem zadowolony właśnie, że mogę gościć tutaj w Myślenicach, wczoraj w Dobczycach, także naprawdę fajna zabawa i myślimy, że będziemy powtarzać to z roku na rok. Ponad 1000 zawodników na starcie, także ja jestem zadowolony z frekwencji. Miejmy nadzieję, że pogoda się trochę polepszy, ale takie jest kolarstwo.
Na pewno taka impreza jak ta Majka Gran Fondo to okazja do tego, aby pokazać wszystkie walory właśnie gminy Myślenice, no i zaprosić do naszego miasta nie tylko miłośników kolarstwa, ale ich rodziny.
W ubiegłym roku została zorganizowana pierwsza edycja IKO Beskidy Cup, która niewątpliwie odniosła wielki sukces. Można powiedzieć, że przyczynił się on zatem do ponownej organizacji tego typu imprezy w Myślenicach.
W drugiej edycji turnieju IKO Beskidy Cup 2023 udział wzięło 370 zawodników z niemal 30 klubów z Polski, z Czech oraz z Wielkiej Brytanii.
I w jakich kategoriach walczyli?
W dwóch konkurencjach, kata, czyli układy formalne, techniczne, które są oceniane przez sędziów punktowo, oraz w kumite, czyli walkach kontaktowych. Organizujemy zawody w Myślenicach, ponieważ mamy wielu utalentowanych zawodników. Chcemy pokazać jak największej liczbie publiczności ich osiągnięcia, ich poziom techniczny, ich poziom wyszkolenia.
W tegorocznym IKO Beskidy Cup wzięło udział 321 zawodników z 27 klubów z Polski, Czech i Wielkiej Brytanii. Turniej zyskał więc rangę międzynarodowego.
Myślenice to dobre miejsce na organizację tego typu zawodów.
Znakomite. Znakomite tutaj zawsze jest fajna atmosfera i zawsze chętnie wszyscy przyjeżdżają. No i to jest dobra organizacja, więc ten turniej już jest cykliczny i jestem pewien, że przez wiele lat jeszcze kolejne edycje będą trwały.
Myślenickie Tygrysy zdobyły łącznie 90 medali. W klasyfikacji drużynowej zajęli pierwsze miejsce.
Tym weekendem, weekendem majowym rozpoczynamy cykl imprez, wydarzeń nie tylko sportowych, ale tych, które będą się działy w najbliższym sezonie tu w Myślenicach. Rozpoczęliśmy mocno, bo rozpoczęliśmy z zawodami drugą edycją IKO Beskidy Cup w karate Kyokushin. Rozpoczęliśmy Garminem Ultra Race, no i wyścigiem kolarskim Majka Gran Fondo, ale przed nami wiele, wiele imprez, nie tylko o charakterze sportowym, ale także kulturalnym, no i takim integrującym lokalną społeczność, no i też zapraszającym do Myślenic naszych gości z Małopolski, no i mam też nadzieję, że nie tylko z Małopolski, ale z całego kraju.
W niedzielę 7 maja w Sanktuarium Matki Bożej Pani Myślenickiej odbył się niezwykły koncert w całości poświęcony uwielbieniu Matki Bożej poprzez wychwalanie jej w pieśniach maryjnych. Ave Maria woła cały świat, pieśni maryjne to koncert, którego organizatorem było Myślenickie Towarzystwo Kultury wraz z zespołem pieśni i tańca Ziemia Myślenicka. Koncert został zrealizowany przez blisko 100 artystów, muzyków i wokalistów z różnych grup twórczych pod kierownictwem maestro Tomasza Chmiela. Koncert wykonali artyści zespołu pieśni i tańca Ziemia Myślenicka, Krakowskiej Młodej Filharmonii oraz chóru Chóra z Myślenic i chóru Sanktuarium Świętego Jana Pawła II w Krakowie Nie lękajcie się. Ten, kto z jakichś względów nie mógł zawitać na koncert do Myślenickiego Sanktuarium, ma jeszcze szansę to nadrobić. W sobotę 13 maja w kościele pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Jaworniku o godzinie 16:30 odbędzie się dokładnie taki sam koncert, czyli Ave Maria woła cały świat, pieśni maryjne. Koncerty Ave Maria woła cały świat, pieśni maryjne są realizowane w ramach konkursu Mecenat Małopolski pierwsza edycja 2023 i zostały współfinansowane ze środków województwa małopolskiego.
Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję wszystkim twórcom, artystom. Dziękuję tym, dzięki którym ten koncert, ta modlitwa w naszej świątyni, w naszym sanktuarium mogły się odbyć. Bardzo, bardzo dziękuję i zapraszam znowu.
Dobranoc, Maryjo, ja już idę spać, bo jutro do pracy muszę rano wstać. Cichutko, spokojnie, prześpię całą noc. Po dniu udręczenia, Mario, dobranoc.